Trzymaj równo, bo mi palce już...
Musi jak, bo się rąk tam.
Jak tam panowie długo wam się jeszcze zejdzie?
No jeszcze przykręcimy.
dziesięć piętnaście minut.
Klemierz i...
I jedzie.
Kawę wam zrobiłam i byśmy na pole już polecieli, bo już jest kurde ósma piętnaście.
Czysto coś?
Co? Marcin, jak mamy długo jeszcze ten ciągnik? Ile będziemy mieli? Do jutra?
W poniedziałek mają go zabrać.
Bo tak, wczoraj żeśmy zrobili, sprawdzili, jak on nam się sprawuje w agregacie. Dzisiaj pojedziemy z pługiem, a jutro coś planujesz na niego jeszcze?
Tak. No jeszcze byśmy tego Tigera, tego Grubera zaczepili mu.
A wczoraj, wczoraj jak tam panowie, bo to wyjechaliście o której?
O, piętnastej nawet po.
Od piętnastej do...
Do osiemnastej, bo musieliśmy zjechać, bo musieliśmy inną.
Wojtek, kawka.
Trzy nakrętki.
Posłodziłam wam trochę tą kawę, żebyście mieli więcej krzepy, siły na pole.
Siła to jest.
Śniadanie zjedzone?
Siła to jest w case'ie.
Słuchaj, on ma dwieście siedemdziesiąt koni, tak?
Tak jest.
Ale to jest tak, że on ma te dwieście siedemdziesiąt, czy tak czuć, że on ma tak pod trzysta?
No do, do trzystu sobie dobiera.
A skąd dobiera?
No ma taki zapas mocy.
Z łąki bierze pozostałe konie, co mamy.
Spod maski.
<laughs> Marcin, dobra, a tak jak wczoraj wchodziły wam te, jak wczoraj wchodził wam agregat w ziemię, jak to szło?
No po tych deszczach to miękko, nawet za miękko.
Miękko, co? Aż za miękko?
Błoto było na polu.
Ale nie ciągnęło się?
Nie, nie, nie. Bo tam po ziemniakach to czyste pole, tylko trzeba było ładnie wyrównać.
Ale dzisiaj ta orka też wam powinna dobrze iść, bo jest fajna wilgoć w glebie.
No ostatnie trzydzieści hektarów nam zostało, także to ogarniemy.
No, orkę to już robimy od początku września, także dobrze by było to ogarnąć. Marcin, weź, chodź, już kończ, masz kawę i ja lecę. I jedziemy na pole.
Dziękuję. Bez, bez mleka?
A z mlekiem tylko pijesz? Przecież miał, miałeś coś tam problemy z żołądkiem, pamiętam.
No ale z mlekiem bez laktozy.
No to mleko... A, bez laktozy? To ty masz takie wymagania, to ja mam jeszcze w lodówce mieć mleko bez laktozy dla ciebie. To jest tak, są takie krowy bez laktozy? Panie Jarku, kawa.
Te niebieskie z Milki.
<laughs>
Sobie panie zaraz rękawiczki ściągnę to.
Jak się podoba pani ciągnik?
Słuchaj, no kolorystycznie pasuje nam do pługów, pasuje nam do, do właściwie do grimme, bo dużo u nas czerwonego. Czy do zielonego pasuje? No tak, wiesz, no. Ja jestem przyzwyczajona do tych zielonych, także do, do koloru zielonego, więc no. Ale to wy jeździcie tymi ciągnikami, to wy właściwie...
Ale w trakcie jak będzie kolor taki czerwony, to też nie przeszkodzi.
Ja myślę, że nie ma co się do koloru przyzwyczajać, tylko do, do mocy i do oszczędności.
No dobra, no wy, wy pojedziecie, zobaczycie, sprawdziliście wczoraj w agregacie, teraz y, sprawdzicie w pługu, jak to jest w orce, bo wiesz, y, początkiem września zaczynaliśmy orkę z samymi John Deere'ami, sk- skończymy na zielono-czerwono, tak? Czyli z case'ami.
Tak jest.
Także będziecie mieli porównanie y, na dwóch polach, jak to wyjdzie. Bo tak, masz, jedziesz, jedziemy dzisiaj trzema ciągnikami i teraz y, model sto siedemdziesiąt pięć koni, case, ten dwieście siedemdziesiąt i trzeci będzie, trzeci ciągnik John Deere'a trzysta.
sto siedemdziesiąt pięć. dwieście siedemdziesiąt. trzysta.
No wiadomo, że to jest starszy model y, ciągnika, ale no tam trochę może tych koni uciekło z wiekiem.
No ze dwa, ale operator jest mocny, także mu do, dołoży mu.
<laughs> Operator ma mocną nogę, tam podkręci albo damy mu ostrogi, nie? Panie Jarku,
Da radę, da radę.
damy panu dobry ostrogi.
Jelonek da radę.
Co? Pan jedzie swoim, tak?
Tak jest.
Boczkiem.
Tak jest.
Jarek jedzie boczkiem, Marcin jedzie case'em, Wojtek jedzie, że najmniejszy, najmłodszy, najchudszy pojedzie najmniejszym ciągnikiem. <laughs> No jak nie? Chociaż ty, Wojtek, ty już jesteś dwa lata po ślubie, to tam troszeczkę przytyłeś, widzę, bo na garku teściowej.
No ale ma jedno skibę mniej, akurat do tego ciągnika starczy, nie?
Dobra, macie gotowy sprzęt?
Mamy, mamy.
Tak jest.
To jedziemy, zobaczymy, jak te ciągniki sobie radzą na polu, tak? To widzimy się na polu, panowie, ja dojadę jeepem.
Dobrze. Dziękujemy za kawę.
No jak? Jak ta orka? Jak case?
No, szczerze mówiąc, z tym pługiem to nie ma co za bardzo robić.
Za mały?
Za mały, na tą moc.
Nie masz jakiejś skiby, żeby dołożyć?
Nie ma.
Może ja bym się czepnął jeszcze do niego.
No możesz, pewnie, że da radę.
Da radę?
Nie, trzysta koni by nie dał rady dwóch pługów, ale jakby... No bo tak.
Ale pług jest za mały do niego.
Mhm, za słaby. Nie ma co robić.
No nie ma. Moc silnika na sześćdziesiąt procent nawet nie. Wykorzystasz. No ba, palić bardzo mało pali.
A jakie masz tam wskazania z paleniem?
dwanaście litrów na hektar wychodzi.
O, to faktycznie. Co ty?
Można jeździć.
Nieźle.
A u ciebie? Jak tam?
U mnie dwadzieścia. Ale ja mam siedem skipi takich obrotowych i głębiej daję, nie?
No ale i tak tylko siedem ma orasza. siedem jest u góry.
No ale już muszę ciągnąć.
<laughs> Ciężar ma, a jeszcze sam ile waży, zobacz brzuszek jego. <laughs>
<coughs> Obciążnik sam.
Nie no fajnie, to takie, takie trzy konie i pola ubywa.
Nie, no choć.
Wy to w ogóle mnie zaskoczyliście, bo ten case się pojawił w Szkotowie, ja nawet nic nie wiedziałam, to była taka niespodzianka. Właściwie jadę z Pauliną, patrzę, kurczę, tu, tu ciągnik u nas w Szkotowie.
No właśnie o to krzywo wychodziło, że miała być niespodzianka.
Miało być niespodzianka.
A jak wy żeście to załatwili?
No byliś, byliśmy na, na targach w Olsztynie.
No. I co, normalnie podejrzewam, powiedzieć, czy możemy dostać taki ciągnik na testy?
Tak, podeszliśmy, zaczęliśmy rozmawiać o uprawie tam pasowej. No i co do czego?
Oni mają też sprzęt do pasówki?
Mają, ale stosują raz tak, raz tak, zależy od pogody, gdzie mogą wjechać, nie?
Mhm.
I rozmawialiśmy z panem z Case'a i od słowa do słowa zapytaliśmy się, czy jest możliwość sprawdzenia takiego ciągnika u nas w gospodarstwie. Co prawda, co prawda miał przyjść trochę prędzej, no ale też miał, był na innych pokazach.
I działamy.
No i w końcu przyjechał
Ale to właśnie akurat, bo słuchaj, zaczęliśmy John Deere'ami, skończymy yy, i John Deere'ami, i case'em orkę, będziecie mieli porównanie i to fajnie właśnie, fajnie wyszło. Także wczoraj sprawdziłeś w agregacie, dzisiaj sprawdzicie w orce, yy, jutro jeszcze byś zapiął do...
do Głębosza, do Tigera.
No, no to zapnij i zobacz, jak to będzie szło. To pod ziemniaki od razu byś po, po, zagłęboszował, to będziemy zbierać kamienie.
Tak, tak, żeby głębiej ziemię naruszyć.
No właśnie, bo do takiego normalnie do głębosza ile potrzebujemy koni w ciągniku?
Oj, nie wiem, trzysta koni to mało.
Tak.
Zależy jak głęboko damy, nie?
No ja...
Nie, słuchaj, musisz bardzo głęboko to zrobić.
No to może mieć problemy.
Żeby...
No ponad trzy dychy trzeba dać.
No.
No.
Ponad trzydzieści pięć to trzeba dać, nie?
Tu jeszcze nie mamy z przodu obciążnika, bo docelowo miał być obciążnik, ale nie dojechał i przyprowadzili ten ciągnik bez obciążnika.
Słuchaj, obciążnika, czekaj, co tu można było, czym go obciążyć? A boczek nie może na niego siąść z przodu?
No musi być ponad, ponad to.
Nie no, on, on musi mieć półtora tony do przodu, nie?
Nie, no to chyba boczek tyle nie waży, nie?
A na przykład y, ja mam siaby siedemset dwadzieścia, nie?
Nie no, to, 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 to za mało.
Obciążony. To za mały trochę, żeby on poślizg ma trochę przodu, nie?
Dobra, panowie, szkoda czasu, jedźcie, działajcie, bo y, maszynę nam zabiorą, nie zdążycie pola zaorać.
Nie no, zdąż.
Może nie zabiorą, jak tam szefowa się dogada co do ceny. To może zostanie.
A jak cenowo wygląda ten ciągnik?
Za takiego około, około sześćset pięćdziesiąt trzeba dać.
Netto?
Chyba tak.
A w porównaniu do innych marek, na przykład JohnDeere?
No on jest w klasie John Deere'a siódemki, no to John Deere tak dwie stówy trzeba więcej dać za John Deere'a.
Czyli zielony kolor kosztuje.
Kosztuje.
A serwis? Tutaj coś rozmawiałeś na temat serwisu?
No tu jest godzina do nas drogi.
A gdzie mają?
Yy, w tym, na, na K.
Na K.
Za Muławą gdzieś ten kawałeczek. Także godzina niecała drogi, bo wczoraj jak ten pan przyjeżdżał pokazywać, jak tym ciągnikiem jeździć, to obsługę jak robić, to godzinę czasu.
A, a coś z gwarancją mówił, jak to wygląda?
No w pakiecie jest trzyletnia gwarancja, nic panią nie interesuje, a później można dokupić na dwa lata i pięć, tak, i pięć lat bezobsługowo.
Pakiet?
Coś się zepsuje, to podstawiają drugi.
Ciekawe, czy one się psują, czy nie, jak to wygląda. Trzeba poczytać jakieś opinie w internecie na ten temat.
No na, na, na te dwa dni no to ciężko ocenić, no ale, ale kawał maszyny jest i
Wiesz, Marcin, to jest nowa maszyna, to też się fajnie prowadzi, nie? Wszystko chodzi jak w zegareczku.
tak.
Bo tak jak patrzyłam w kabinie, to wszystko masz elektronicznie. Wszystkie przyciski, wszystko masz elektronicznie. I wiesz, też boję się o to, że na przykład jakby się coś z tym panelem stało, prawda, elektroniką.
No na pewno to wszystko koszta, nie?
No. Także to trzeba jeszcze, wiesz, poczytać,
No nowe chodzi, a, a dłużej to ciężko powiedzieć, tak?
poczytać opinie na ten temat w internecie, jak chodzą te panele elektryczne, elektroniczne, nie? Dobra, panowie, bo pada deszcz, jedziemy do roboty.
Dobrze.
Szkotowie, deszcz pada, ale nam to nie przeszkadza. Jesteśmy na polu, robimy orkę na trzy pługi, dwa obrotowe, jeden zagonowy. W polu pracują dwa John Deere i case na pokazach. Co do case'a, takie dokładniejsze informacje, jak to pracowało, co się działo, będziemy mieć dopiero po zakończeniu wszystkich prac, bo dzisiaj pracuje w orce, jutro będzie pracował w talerzówce, także to wszystko będzie wiadomo po zakończeniu tych prac. Na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że w siedmiu, w siedmiu skibowym pługu ten ciągnik nie ma co robić. Marcin jest mega zadowolony. Może po, nie, po jego minie tego nie było widać, bo on się mało uśmiecha, ale jest mega zadowolony. Mówi, że ciągnik pracuje idealnie, a pług razem z tym ciągnikiem to jest bajka. Deszcz nam nie przeszkadza w orce, bo lżej wtedy wchodzą pługi, no chyba że będzie to mocna ulewa i mocno się maziło, ale to nie u nas na polu, przy tych piaskach można pracować, orać, w taki deszcz to nie przeszkadza. Chłopaki pracują, muszą dzisiaj zaorać te pole, jutro kończą orkę całkowitą pod ziemniaki. Już musimy myśleć o planach na następny rok, o nowych zasadzeniach. Równocześnie też kopiemy ziemniaczki, a ja jadę w tej chwili z próbami do inspekcji, bo przy sadzeniaku to mamy tyle roboty.
No co mogę powiedzieć? Wczoraj jeździł w talerzówce sześciometrowej, bez problemu sobie radził. Dzisiaj go testujemy w pługu siedmioskibowym Kvernelanda, też bez żadnego większego problemu. Nie jest do końca obciążony. Aktualnie ten ciągnik ma fajną skrzynię, bo bezstopniową i obroty sobie reguluje do prędkości. Mamy ustawioną zadaną prędkość trzynaście i pół na godzinę i w tym momencie ma tysiąc pięćset sześćdziesiąt obrotów. Spalanie ma dwadzieścia jeden litrów na godzinę przy tym obciążeniu. Ale tutaj oramy pod ziemniaczka, także głęboko i to spalanie jest troszeczkę większe, ale i tak jest, mi się wydaje, że bardzo zadowalające.